Wyłącz to.
Przeżył.
Wyłącz to. Wyłącz to, powiedziałem. Wyłącz to. I to już. Wyłącz to. Wypierdalaj stąd.
Dobrze.
Witam Was, moi drodzy, bardzo gorąco i bardzo serdecznie w nowym odcinku z serii Hurtworld. Tak mnie napastowaliście, że postanowiłem w końcu nagrać ten odcinek. I teraz tutaj zaraz Wam pokażę, jak najlepiej zbudować sobie bazę, żeby nikt nam się tutaj nie włamał. O, tu jeszcze sobie damy naszych obrońców. To są obrońcy w ogóle. To jest takie nowe zwierzę, które w Hurtworldzie jest i ono po prostu broni. A, ty w ogóle dobrze widzisz? O kurwa, przecież to jest Minecraft! Dobra, żartuję, już jest Hurtworld, idziemy, gramy w Hurtworlda, proszę bardzo. Witajcie, moi drodzy, bardzo gorąco i bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z 10 aż odcinków serii Hurtworld Krzysiek Solo. To jest, nagrałem 10 odcinków jeden za drugim. Wybrałem tak naprawdę bardzo fajne momenty. Myślę, że odcinki będą naprawdę bardzo fajne, ponieważ w każdym odcinku będziemy robić coś naprawdę bardzo sensownego. Tak jak na przykład w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mam zaplanowane trzy rzeczy do zrobienia. Pierwsza rzecz to jest taka, że musimy iść na hangary poskładać kłada. Druga rzecz to jest taka, że musimy tutaj dokończyć moją bazę, ponieważ zacząłem kombinować z dachem, ale to mi totalnie tutaj nie wyszło i muszę to po prostu pozamykać, bo ktoś mi tutaj wjedzie, tak? A tego byśmy nie chcieli. Nie wiem, czy widać stąd tą bazę, którą chcę... Dobra, to jest kolejna rzecz. Trzecia rzecz, i to już taka chyba ostatnia, to musimy koniecznie dzisiaj zrajdować pewnego pana, który sobie wybudował się niedaleko nas i generalnie myśli, że może sobie tutaj mieszkać, a ja mu na to nie pozwalam. Na tym serwerze już nie gram, więc nie szukajcie, bo zbędny, po prostu stracicie czas niepotrzebnie. Dlatego łyk kawy i jedziemy z tym tematem. <clears throat> Najpierw jeszcze przed tym wszystkim chciałbym sobie pokolorować swoją brykę. Ja absolutnie, tak jak powiedziałem, nie boję się tutaj, że sobie patrzycie, co ja robię, ponieważ gdzie mam totem i gdzie mam wszystko, ponieważ i tak już tutaj jak mi wkurwiają te po prostu plujki, to jest po prostu jakaś masakra. Mam tylko jeden niestety, mam tylko jeden design. No cóż, co zrobię? Tak mi się wydaje, że mam tylko jeden. Tak, to jest C4, który dzisiaj wykorzystamy.
Mam jeden samochód, ale potrzebuję też jeszcze kłada, żeby ten... Dlaczego nie mogę? A, dobra, źle to robię. Tutaj. Zobaczymy, jaki nam wyjdzie kolor. Chociaż ten design jest strasznie słaby. Ale gówno. Co to jest? Cały biały wyszedł. No nie wygląda to za dobrze. Dobra, muszę wziąć, czy ja mam jakieś naboje? Nie mam, ale powinienem mieć tutaj naboje. Zostało 30, więc sobie wezmę sobie 15. Albo nie, wezmę na... O tak to zrobię. Po prostu nic nie wezmę. <clears throat> Escape. Dobra. I jeszcze jedną rzecz. I coś jeszcze miałem wziąć. Aha, klucz. Gdzieś tu miałem klucz. Nie mam klucza? Gdzie jest mój klucz? Przecież miałem klucz. O, jest. Klucz i pójdziemy na hangary. Nie wiem, po co są te rubiny w ogóle, to jest coś nowego. Nie wiem, o co w tym chodzi. Chcę iść na hangary, poszukać jakiegoś kłada, bo jest mi strasznie potrzebny, bo wyjazdy samochodem na zimę nie jest to zbyt bezpieczne. I po prostu mi to bardzo denerwuje, dlatego... No. A najbardziej to mi wkurwiają po prostu te No i już, suka. Chodź tu. Zaraz ją załatwimy. Oż ty. Staram się nagrywać bardzo późno w nocy, ponieważ dzięki temu mam po prostu spokój. Widzicie, musimy ten dach koniecznie tutaj naprawić, bo tutaj można spokojnie wejść. To nie wiem, to jakiś gość się tutaj wybudował, nie wiem, kto to jest. A to jest baza, którą dzisiaj będziemy rajdować. Chodzą tu jakieś maszyny. Ja nie wiem, czy... Ciężko jest teraz generalnie zobaczyć coś w środku. Czekajcie, a tak bym zrobił. Wydaje mi się, że tego gościa nie ma, ale mogę się mylić. Jesteśmy tutaj wybudowani bardzo blisko hangarów na foreście, więc to jest spoko sprawa, bo mogę tutaj biegać sobie bezstresowo i dropić. Zobaczmy, czy tu coś jest. Ła!
Co za świnie. Podnieś skórę. Jezu, zaraz zginę jeszcze. O właśnie, o tych kładach tutaj myślałem. Są dwa zajebiste kłady, znaczy jeden jest zajebisty. I tego bym chciał sobie wziąć. Dlatego po niego tutaj wrócimy dzisiaj. Farba. Tego kłada tutaj zmontujemy, dlatego nie niszczę go i zaraz tutaj po niego wrócimy. Dobra, chodźmy, przejdźmy się jeszcze tutaj. Czerwone zawsze na propsie, zawsze się przydaje. Dawno nie było odcinka z Hurtworlda, ale uwierzcie mi, że nagrywanie Hurtworlda to jest strasznie ciężka sprawa. On się tak bardzo fajnie sprzedaje, jeśli tak można to powiedzieć, na YouTubie, bo bardzo dużo osób ogląda Hurtworlda, ale <clears throat> żeby go nagrywać i nagrywać to w jakimś fajnym, żeby to fajnie wyglądało, to po prostu trzeba grać i to poświęcić naprawdę bardzo dużo... Ła, no ty świniaku jeden! I to naprawdę trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, żeby to jakoś fajnie wyszło, tak? No bo jak ja bym sobie teraz grał... Chodź tu, świnio. Chodź. Jak ja bym sobie teraz grał... Oż, no nie zabiją mnie. Fuck. Spieprzam do domu. Jak ja sobie teraz gram, to jest spokój, nic nie widzę, ciemność, ciemność widzę, ciemność widzę. To po prostu jest, muszę grać ciągle, cały czas, przez dłuższy okres czasu, żeby to jakoś nagrać i żeby jakoś sensownie ten odcinek wyszedł i żeby on się w ogóle wam spodobał. Czemu jest tak kurwa ciemno? Ja nic nie widzę. Ale do domu chyba trafię. Chyba. Tak, dobrze idę. <clears throat> Także dzisiaj rajdujemy na pewno tą bazę, bo ten gość mnie denerwuje, on tutaj on tu lata z pompą po tych hangarach i mnie non-stop mnie atakuje, co mnie bardzo mocno wkurza. I koniecznie, a dziś miałem oczywiście też próbę rajdu, znaczy nie próbę, tylko tak naprawdę weszli mi. Wypierdolili mi tutaj tą ścianę. Musiałbym w sumie ją zmienić i wstawić sobie metalową. Dużo zmian w Hurtworldzie, no, od kiedy ja grałem. Jakie to są zmiany? Między innymi takie, że... Ale ten samochód jest brzydki. Te lampy są nowe, tego nie było, były inne wcześniej. Na przykład ściana metalowa na 3C4. Żeby rozwalić jedną ścianę metalową, trzeba użyć aż 3C4. Na drewnianą, z tego co mi wiadomo, wystarczy tylko jedna. Mam tu jakieś owrągi? Tutaj powinien być. No, zgniłe. Stejka sobie. O, steka sobie usmażę, dobra. Więc zmian jest naprawdę sporo.
Kominek też jest świetna sprawa, też jest zupełna nowość, nie było tego wcześniej. <clears throat> Dobra, zaraz teraz spróbujemy, pójdziemy po tego kłada, zaraz tylko sobie... Dobra, ja muszę sobie wziąć rzeczy w takim razie do tego kłada. Jakie ja mam tu silniki? 900, 900. Tylko nie wiem, czy to jest skrzynia biegów do samochodu, czy do tego. A ta? Czekajcie, zrobimy inaczej. Ja sobie sprawdzę w swoim samochodzie, bo nie pamiętam po prostu. Żółte to jest do samochodu, czyli z zielonym. Z zielonym mam tylko jedną. To setka, to <laughs> słabiutka strasznie. Silniki mam dwa takie same. Kół innych nie mam, mam tylko takie. Sobie to naboje odłożę. Dobra. Stek zrobiony. No kurwa! Przepraszam, no, co ja tak klnę dzisiaj, ale no... Dlaczego to się spalił tak szybko? Poczekam, za chwilę mi się znowu spali. Dawaj. Z tym dachem będzie tutaj strasznie ciężko, bo nie mam pojęcia, jak go tutaj za bardzo zrobić. I to mówię szczerze, bo jest dość wysoko i ciężko jest tam dojść do góry. Ale zaraz coś wykombinujemy.
Oh yeah, looks good.
Dobra. Idziemy po tego kłada teraz. Pod osłoną nocy. Ten kład mi się bardzo przyda, bo tak jak mówiłem, jak jeżdżę na zimę, to jeżdżę zazwyczaj samochodem i ten samochód gdzieś tam chowam w krzakach, ale to jest no, dość niebezpieczne, a po drugie szkoda trochę tego samochodu. Mam nadzieję, że ten kład jeszcze tam będzie. Jest.
Dobra, szybko. Fuck, nie wziąłem paliwa, ty dał nie! Szybko po paliwo z powrotem. Nie wiem, czy mam w ogóle paliwo, ale jak co, to sobie zrobię szybko. <clears throat> Gra samemu jest o tyle fajna, że to na pewno wiecie, że generalnie w Hurtworldzie nie można nikomu ufać. To przede wszystkim. On tu ma maszynę gdzieś postawioną. Nie może nikomu ufać i to jest fajne, no bo liczysz tylko i wyłącznie na siebie, ale z drugiej strony granie z kimś jest troszeczkę łatwiejsze, no i więcej się dzieje, tak? Chociaż samemu też można naprawdę fajne akcje zrobić. Zaraz zresztą zobaczycie, jak pójdziemy rajdować. Moment, tylko... Czy ja mam paliwo? Mam jakieś 30... A tyle to nie potrzebuję. Czemu w ogóle ten piec nie jest włączony? Niech się tutaj to zielone przepala. Dobra, teraz mamy wszystko. <clears throat> Oczywiście, jeżeli chcecie więcej Hurtworlda, koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem albo w dół. Jak wam się podobało, to w dół. Znaczy nie podobało, to w dół. Jak wam się podobało, to nie w dół. To do góry. <clears throat> Chyba coś tak patrzę na długość tego odcinka, że chyba nie zdążymy jednak dzisiaj zbudować tej góry, ale będę musiał to koniecznie dzisiaj zrobić, bo przecież tam górą można sobie normalnie, generalnie, centralnie, co jest? Centralnie wejść. Koła. Ktoś tu idzie. No to świnia. Climb. Dobra. Jest. Zajebisty jest ten kład, bo ma te, jak to się nazywa? Skrzynki pełno i z przodu, i z tyłu. Trochę wolne. <clears throat> Ale jest git, jest tak. Fajne, bo będę mógł sobie pochować w nim rzeczy z zimy, czy tam z Czerwonej Pustyni, jak będę jechał. Dobra. Zamykaj to. <clears throat> Dobra. Okej, teraz myślę, że powinniśmy Powinniśmy pójść zrobić dobrze to naszemu przyjacielowi. Bo też mi to niepotrzebne. Czy ja mam pusty ekwipunek? Praktycznie pusty, więc można by było... Nie wiem, czy... Czekajcie, ja najpierw pójdę sobie, spróbuję ją obczaić, tą bazę. Znaczy ja już ją obczajałem tak naprawdę, ale... Zastanawiałem się, czy jestem w stanie jak... Co to było? Zastanawiałem się, czy jestem w stanie jakoś tam wejść do góry na tą skałę i spróbować z góry wywalić dach. Jestem ciekawy, jaki dach ma wytrzymałość. Ale tutaj jest ciężko przejść. Nie wiem, gdzie by tu można było wejść. Tu chyba na tą górę nie można wejść, tak mi się coś wydaje. Można by było zrobić przybudówkę, ale to chyba myślę, że szkoda czasu, skoro on i tak ma... No nie da się tu wejść. Trzeba by było zrobić jakąś rampę. Ale skoro gość ma drewniany ten... Ja niestety nie wiem, gdzie, nie widzę tutaj nigdzie totemu. Nie wiem, gdzie on może go mieć. Ale podwójnych ścian tu raczej nie ma, bo to malutka chatka jest. Być może ma jakieś piętro. Nie mogę tutaj niestety... Ja tu nic nie widzę. Nie wiem, czy ja już nie widzę, bo nie można widzieć, czy ja to źle po prostu robię. Nie wiem. Ja bym tutaj po prostu walnął. Co to jest? Tak. Tak zrobimy. Dobra, wracam po C4 i walimy w to. Także pierwszy odcinek, pierwszy rajd, oby udany, oby udało nam się tam wejść. No ale na pewno się uda, skoro on ma drewniane drzwi. Skoro on ma drewniane drzwi i ma... Wezmę sobie może trochę więcej amunicji na zaś. Jakby co. I gość na pewno nie ma tam podwójnych ścian, to wystarczy mi 1 C4, coś mi się tak wydaje. Tak. Najwyżej wrócę, daleko nie mam. Czy ja mam młotek? Nie mam młotka? A dlaczego nie mam młotka? Klucz to może odłożę, to za dużo kosztowało mi materiałów. <clears throat> Dobra, i tak jak coś będzie miał, to nie zabiorę się za jednym razem. No chyba, że tam gówno będzie. Czy ja wziąłem to C4? Wziąłem.
Dobra. Raz kozie śmierć. Wydaje mi się, że go nie ma. Próbujemy. Oczywiście nie obyło się bez problemu. Rozładowała mi się kamera, musiałem przerwać, ale już jestem z powrotem. Dobra, ładujemy tą pakę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raz się żyje, to jest tylko gra. Ale myślę, że będzie dobrze. On tu nie może mieć dwóch ścian, nie ma takiej w ogóle opcji po prostu. Nie! Zabiłem się! Jaki down ze mnie po prostu. Nie wiedziałem, że to aż tak szybko zapierdzielaj tam. Ja pierdzielę. Jaki ząg. Nigdy jeszcze mi się coś takiego nie wydarzyło. Zaraz będzie w komentarzu. Jaki nieogar, jaki nieogar. Dobra, lecimy tam, spokojnie. Spokojnie, nikogo tu jeszcze nie ma. Dawaj, bierz. To nie jest mi niepotrzebne. Okej, co my tu mamy? Mamy tutaj coś dobrego. Totem, totem, najpierw totem. Dobrze, jest późno w nocy, bo pewnie wybuch czubków na hangarach. Dobra, mamy to. Co my tu mamy? Biorę tylko rzeczy potrzebne. Co tam miał 200 owrągów zepsutych? O kurde. To też wezmę. Paliwo. Młotek się przyda. To się przyda, to się przyda. Za wiele to w tej bazie. Jeszcze jest piętro. W piecu. O, 127 niebieskiego czerwonego. To jest kit. Maszyna. Ale mu naruchało tutaj tego, aż pewnie mu wypadało to. Materiały, to jest ok. Co mamy na piętrze? Serio? <laughs> Serio? Ja pierdzielę, ale się wkurwi gość. C4 się zwróciło. No, masakra jakaś. Masakra. Nie wiem po co te rubiny, czy brać te rubiny, czy nie. Kurde, już nie mam miejsca. Fuck. A w drugiej? Ale zajebisty rajd. Zajebisty. Dawaj do domu, szybko to zaniesiemy. I wracamy tutaj z powrotem. Nie będę tutaj samochodem podjeżdżał, bo to się nie opłaca. Chociaż mógłbym kładem, to by za jednym razem zajechać, ale dobra, spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Co, ja już tutaj nie mam miejsca. Muszę tutaj to pochować. Zajebiście. Dużo czerwonego, w cholerę kamienia. Trochę paliwo. 200 C4. Po prostu jaki down, powiedzcie mi, jaki down nie wylogowuje się z C4 z serwera? Może mi to ktoś wyjaśnić? Bo ja nie wiem. Zawsze kiedy mam C4 czy detonator, ale to zawsze po prostu się z nim wylogowuję, bo to wiadomo, że... Ale się gość zdziwi. Ale się gość zdziwi. To biorę, to biorę, to biorę. Tego nie biorę. Łuk wezmę, to wezmę. O to wezmę sobie, pomaluję auto. Rękawiczki koło dupy mi latają. Co my tu mamy? Dużo surowców. Bardzo dużo surowców. Silniki. Dwusetka nie biorę, nie biorę. Nie. Nie. Piec wezmę, paliwo wezmę, to wezmę. Niebieskie. Coś tu wywalę, to wywalę, to wezmę. Okej. Myślę, że wszystko mam, co potrzebuję. O, tu jeszcze tłuszcz. Dobra, ja tu jeszcze wrócę jeszcze raz. <clears throat> Wrócimy tutaj jeszcze raz i rozdupimy tą bazę do końca i będzie po zabawie. Także pierwszy odcinek, pierwszy rajd, myślę, że bardzo udany. Szkoda tylko, że mnie zabiło. <laughs> Widocznie jak dzisiaj naprawdę mi wszystko odmawia posłuszeństwa. Znowu przed chwilą mi się skończyło teraz tym razem miejsce na karcie pamięci w aparacie. Ale dobra, ja się nie przejmuję. Rajd był easy, nic się nie wydarzyło, to mnie bardzo cieszy. Mamy sporo surowców. Myślę, że gość się wkurwi i to naprawdę nieziemsko, jak zobaczy. A, nie, czekajcie. Gdzieś wrzuciłem młotek, bo ja nie miałem młotka. Młotek. Ten gość miał młotek. Czyżby tam został? Mam nadzieję, że tam został, bo jak nie, to nie będę miał jak mu tego rozwalić. Najwyżej na szybkości zrobimy sobie młotek. Szkoda, że jest noc. Ale znaczy może i dobrze, że jest noc. Szkoda pod tym względem, że będziecie słabo troszeczkę widzieć. On miał chyba tu młotek u góry gdzieś. Jest młotek. Dobra, proszę pana, tak więc proszę mi się tu następnym razem nie budować. Gdzieś tutaj w moich okolicach. Król serwera jest tylko jeden. Spokojnie, tu jest taka ekipa, która poluje na mnie. To jest moja trzecia bodajże miejscówka. I do końca nie wiedzą, gdzie mnie szukać.
Ale pewnie w końcu znajdą. Czy idzie zabrać piec? Jak to wygląda teraz? Nie idzie. Chyba nie idzie. W ogóle pozmieniało się dużo w tym Hurtworldzie teraz i naprawdę niektóre rzeczy są dla mnie tak nowe, że... A, tu jeszcze miałem zabrać w tym. Coś sobie robił, skrzynki robił. I jest dużo nowych rzeczy, pozmieniali tego w cholerę. Czy na plus to nie wiem, niektóre rzeczy nie są na plus. Tej maszyny na przykład też nie mogę wziąć. I co, ta maszyna będzie sobie tutaj pracowała cały czas? Tak? A tu jakieś tajemnicze pomieszczenie zrobił gość. Może dla zmyłki, że niby tu totem albo coś. Nie wiem. Dobra, myślę, że tyle starczy. I tak się odrodzi na respie, a nie tutaj. Więc się troszeczkę zdziwi. Tak jest ładnie. O, widzicie? Tutaj tą ścianę jeszcze też rozwaliło. Super. Dobra, moi drodzy, myślę, że na tym zakończymy. Plan odcinka został zrealizowany w pełni. Rajd przeprowadzony profesjonalnie, można powiedzieć. Łupy naprawdę bardzo dobre. Mamy kłada złożonego, to jest też bardzo duży plus. W następnym odcinku kolejny rajd i kolejne rzeczy do zrobienia. Tym razem już na pewno będziemy musieli tutaj zbudować dach, bo ja się boję, że tu ktoś mi w końcu wejdzie i mi rozwali to wszystko. No. Więc widzimy się w kolejnym odcinku serii Hurtworld. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. Cześć.
Yo.